Nowy akt jest już w grze, a razem z nim nowa przepustka bojowa. Jest ona świetna i zwłaszcza jej nóż, który obstawiam, że każdy z was chciałby jak najszybciej odblokować. No ale nie tak łatwo jest odblokować pięćdziesiąty poziom karnetu bojowego w Valorancie, no bo to zajmuje trochę czasu. Ale w tym filmie pokażę ci, jak to zrobić jak najszybciej, jaki jest najszybszy sposób na zrobienie tego i odblokowanie tej kosy. No ale czekaj, żeby odblokować tą kosę, to potrzebujesz przepustkę bojową. No a co jeśli jej nie masz? To wtedy musisz zostawić łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję oraz napisać komentarz pod tytułem przepustka i dodać do wiadomości w komentarzu swój nick i hashtag z Discorda. Wyniki będą za tydzień, no a jak nie chce ci się czekać, to tak się składa, że rozdaję kolejną przepustkę bojową i jedyne, co musisz zrobić, żeby wygrać, to wbić dzisiaj na mojego streama. Około godziny dwudziestej zero zero będę ją losował, stream jest codziennie wieczorem od siedemnastej trzydzieści, a w sobotę i niedzielę od jedenastej rano. Link masz w opisie, a stream już trwa nawet w momencie, kiedy oglądasz ten film, więc możesz nawet wbić po tym filmie. To tyle, siema. Nie będę tutaj owijał w bawełnę i mówił, ile dostajesz pojedynczo za każdy tryb w Valorancie, bo to bez sensu. Powiem tylko trzy tryby, które są, no powiedzmy, interesujące. Na początku na pewno ciekawi cię, ile dostajesz za rankeda. Średnio za rankeda, gdzie grasz go czterdzieści minut, dostajesz cztery i pół tysiąca X P. Czyli w godzinę zagrasz jednego rankeda, więc w jedną godzinę cztery i pół tysiąca X P. Czy się to opłaca? Nie. Bo masz bardzo wiele innych sposobów, które ci na przykład pozwalają expić więcej expa w godzinę, bo liczymy to generalnie na godziny. Kolejnym fajnym trybem jest Spike Rush. W Spike Rushu normalnie on trwa około osiem minut, tak? Spike Rush trwa osiem minut, no i po tych ośmiu minutach dostajesz tysiąc X P. Jeśli masz Xbox Game Passa i połączysz sobie konto, to masz dwadzieścia procent więcej, e, do generalnie wszystkiego, każdego, całego expa, jakiego zdobędziesz. Więc ty dostajesz tysiąc dwieście X P, a nie tysiąc X P. I na przykład jak zrobisz sobie questa, gdzie masz dwadzieścia tysięcy X P, bo są takie questy w Valorancie, no i jak zrobisz sobie tego questa za dwadzieścia tysięcy X P, to dostaniesz dwadzieścia cztery tysiące X P, jeśli masz Xbox Game Passa. On kosztuje cztery złote na miesiąc i bardzo polecam wejść w ten film, który widzisz teraz na ekranie. Tam nie dość, że dostaniesz wszystkich agentów w Valorancie za darmo, to jeszcze będziesz mógł dostawać no dwadzieścia procent X P więcej, czyli karnet wbijesz o wiele szybciej. Ale to nie jest sposób z tego filmu. To z Game Passem dodatkowo ci to ułatwi, więc wejdź sobie w tamten film, zrób wszystko, co tam mówię, no i będziesz miał dwadzieścia procent więcej do wszystkiego X P, co zdobywasz. I dodatkowy sposób na bardzo szybkie X P to jest granie Spike Rushy z ziomeczkami. Gracie sobie w pięciu Spike Rusha, no i takie coś było popularne, że gracie sobie w pięciu Spike Rusha, bierzecie Rejskę Brimstone'a, rzucacie pod siebie i tak dalej. No super, ban gwarantowany. Będziecie mieć wtedy dwadzieścia tysięcy X P na godzinę, ale macie również gwarancję, że dostaniecie bana. Więc tak absolutnie nie róbcie. Ale jak możecie robić? No to grać sobie w pięciu Spike Rusha i po prostu wybiegać na mida, udawać, że coś strzelacie, no i za takie coś nie dostaniecie bana. Wygracie Spike Rusha w cztery minuty zamiast trzech minut z trollowaniem, więc tutaj minuta Minutę jesteście do tyłu, no ale ta minuta to nikomu różnicy nie robi, chyba warto to zrobić, dlatego żeby nie dostać bana. Więc odpalacie sobie Spike Rusha w pięciu, wybiegacie wszyscy na mida, udajecie, że strzelacie, przeciwnicy was po prostu zabijają, no i macie szybkie zero do pięciu, no i potem odpalacie kolejną grę, kolejną grę, kolejną grę, z, zio- z ziomkami sobie gadacie w tym momencie, możecie coś robić na drugich monitorach, albo po prostu minimalizować grę i robić coś innego, możecie robić sobie, nie wiem, na telefonie coś, grać w coś, film oglądać, cokolwiek. W każdym bądź razie, za godzinę grania takiego Spike Rusha mniej więcej powinieneś dostać od szesnastu do osiemnastu tysięcy expa. Jeśli masz Game Passa, no to około dwadzieścia do dwudziestu dwóch tysięcy expa, więc jest to bardzo dużo. No a pewnie się zastanawiasz, bo może nie każdy wie, ile generalnie zajmuje wbijanie Battle Passa. Początkowe e, tiery Battle Passa, no są po mniej więcej dwa tysiące X P, także żeby odblokować następny poziom, musisz mieć tylko dwa tysiące X P, potem jakoś dwa tysiące dwieście X P, dwa tysiące pięćset X P i tak dalej, i tak dalej, trzy tysiące X P, pięć tysięcy X P, to leci dalej. I generalnie końcowe, końcowe te takie mm, tiery w naszym Battle Passie, no są już po na przykład trzydzieści siedem trzydzieści dziewięć tysięcy X P, ale e, no z tym sposobem, to taki jeden sposób, jed-, jeden tier Battle Passa, ten końcowy nawet, jesteś w stanie wbić w jeden i pół godziny, a te początkowe, no to generalnie po jednej godzinie jesteś w stanie wbić nawet piętnaście mniej więcej leveli, więc bardzo fajne. I dodatkowo możecie tam robić questy, więc jeśli macie questa, za którego dostajecie dwadzieścia tysięcy expa, użyj sto razy umiejętności, no to po prostu sobie w tej rundzie biegając na tego mida, używasz każdej umiejętności i dodatkowo jeszcze masz kolejne dwadzieścia tysięcy expa, jak skończysz tego questa, i co tydzień masz takie questy, które ci łącznie dają około sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy expa, jak masz Game Passa, no to o wiele więcej. Więc to by było na tyle w tym filmie, zostaw łapkę, suba, jeśli chcesz wygrać karnet bojowy, jeśli nie chcecie czekać na te wyniki, no to dzisiaj o dwudziestej na moim Twitchu też losujemy karnet bojowy dla was kolejny, także wbijajcie streamy codziennie wieczorami siedemnasta trzydzieści na Twitchu, a w sobotę i niedzielę od jedenastej rano. Siema!